Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Granie na ekranie rozpoczyna się. Wybiła ta właśnie godzina, w której możecie wygrywać pieniądze. Zanim przejdziemy do konkursu, przypomnę Wam o ekstra grze, bo w niej do wygrania, uwaga, codziennie, dzisiaj dziesięć tysięcy złotych, a docelowo w całym konkursie okrągły milion do wygrania. Ale jak grać? Ważne jest to, że jeżeli chociaż raz do nas zadzwonisz w trakcie programu, my odpowiadamy na Twój telefon albo es em esem, albo tym, którzy dzwonili z telefonu stacjonarnego, oddzwaniamy telefonem stacjonarnym. Milion w finale. siedem trzy dwa siedem to jest numer es em es-a, który wysyłamy, albo siedemset cztery trzysta siedem pięćset pięćdziesiąt pięć. I uwaga, przechodzimy do konkretnego konkursu, bo w moich rękach jest koperta i ta koperta jest bardzo cenna, bo warta jest pół tysiąca, pięćset złotych gwarantowanej nagrody. Tu jest słowo, które zostało ułożone z wybranych stąd liter. Które litery zostały wybrane, to już ty musisz zgadnąć, albo po prostu ułożyć dowolne słowo z wybranych stąd liter. Dowolne wybierasz, układasz jakieś słowo i dzwonisz z tym hasłem. Jeżeli to jest to z koperty, pół tysiąca jest twoje. Zasady proste. W takim razie ja czekam na wasze telefony i przypomnę, żeby wziąć udział w naszym programie, trzeba mieć osiemnasty rok życia ukończony. Pamiętaj, że płacisz za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy cię z moim studiem, ale płacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania. W tym programie rozegramy kilka konkursów interaktywnych, do których zgłaszacie się pod numery telefonów widoczne tutaj obok mnie w tym okrągłym e, kółeczku. Kto trafi na otwartą linię, ten podaje poprawną odpowiedź i zdobywa nagrodę. Wysyłamy ją w ciągu pięciu dni roboczych. Każdy telefon daje Ci szansę dodatkowo na wygranie miliona w finale ekstra gry. Cały regulamin na osiemset sześćdziesiątej telestronie T V N lub na w w w kropka t v n siedem kropka p l. Pół tysiąca złotych do zdobycia i mamy pierwszą próbę. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Proszę odpowiedź.
Tarka.
Tarka. Tego nie mamy, próbujemy dalej, pół tysiąca złotych, ale pierwsze koty za płoty, pierwsza próba jak najbardziej. Zapraszam śmielej, kochani, program bardzo króciutki i dużo pieniędzy do wygrania. Halo, dzień dobry. Halo, halo.
Halo?
Dzień dobry, poproszę odpowiedź.
Atak.
Atak. Nie ma, nie ma, pozdrawiam, gramy dalej. E, Nie tarka, nie atak, co w takim razie może być pół tysiąca złotych warte hasło. E, Zbyt wielu słów z tych liter, takich sensownych, nie da się ułożyć, e, dlatego ja zapraszam. Halo, dzień dobry.
Ara.
Ara! Nie ma, gramy dalej. No, trzy próby, próbujemy dalej. Może do czterech zależy to sztuka w przypadku tego konkursu. Tu odpowiedź w tej kopercie zaklejona, schowana. Co tu jest? Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Dobry, y, kar- karta.
Nie. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Układamy słowa z tych liter. Wybieramy dowolne, którekolwiek, układamy jakieś słowo. No i właśnie, trzeba sprawdzić. To ty sprawdzasz, czy padła dobra odpowiedź. Halo, dzień dobry. Halo, halo?
Kareta.
Kareta. Nie da się. Proszę bardzo, jakie ładne słowo, ale nie. Pół tysiąca złotych warte, zupełnie inne hasło, środek wakacji i myślę, że pół tysiąca przyda się dodatkowo do portfela. Dzień dobry.
Dobry.
Proszę odpowiedź.
R.
Ar. Też nie ma, takie króciutkie. Nie ma takiego słowa. No tak, no bo słowa można układać bardzo króciutkie, ale y, można też y, bardzo długie, takie jak kareta na przykład. Da się karetę ułożyć, ale tego w kopercie tutaj nie mamy. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Halo, o jaka szkoda. Ktoś stracił szansę na pół tysiąca złotych. Szkoda. A kochani, pamiętajcie o tym, że dzwoniąc tutaj do nas, słuchamy dokładnie tego, co jest do nas mówione w telefonie, bo jeżeli trafiasz na otwartą linię, wtedy słyszysz komunikat. Brawo, udało ci się trafić na otwartą linię, zaraz będziesz połączony ze studiem. Ktoś właśnie usłyszał taki komunikat. Halo, dzień dobry.
Trak.
Eee, halo?
Trak.
Tak jest, bardzo dobra odpowiedź. Jak masz na imię?
Patrycja?
Patrycjo, wielkie brawa dla ciebie. Pół tysiąca zdobywasz. Wielkie brawa. Gratuluję serdecznie i pozdrawiam. No dobra, w takim razie przechodzimy do kolejnego konkursu. Uwaga, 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 wyczarujemy sobie e, tutaj coś takiego. O, mm, dużo liter. Znajdź nazwę ptaka. Taka e, zagadka się pojawiła. Stuwa za pierwszą propozycję. I uwaga, zasady tego konkursu. Czytamy z góry na dół, albo z dołu do góry, albo z lewej do prawej, bądź z prawej do lewej. Cztery możliwości, nie robimy żadnych wężyków, e, skosów e, i innych kombinacji. Czytamy góra, dół i prawo, lewo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Paw.
Czy my tu mamy pawia? Jest! Stuwa! Za tę odpowiedź wielkie brawa dla pana. Gratuluję i pozdrawiam serdecznie. Kolejna stuwa czeka. Paw tu zapisany obok mnie prawidłowo z góry na dół, ale mogą być też odpowiedzi zapisane z prawej do lewej, z lewej do prawej, od dołu do góry lub z góry na dół. Cztery możliwości i sto złotych za kolejną nazwę ptaka. Tu są nazwy ptaków zapisane i to właśnie tego trzeba się doszukać. Za każdą dobrą odpowiedź sto złotych nagrody gwarantowanej. Dzień dobry. Proszę odpowiedź.
Dobry, y, Gil.
Gil. Gdzieś tu jest, gdzieś tu jest i szukamy, szukamy. Jest! sto złotych dla ciebie, wielkie brawa, gratuluję. Dobrze, no to w takim razie kolejną stówę poproszę i kolejną nazwę ptaka. Tu się nawet tak bardzo ładnie e, obok siebie ułożyły. Dzień dobry.
Dzień dobry. Kos.
E, jak?
Kos.
Kos. Jest kos tu obok mnie, jest.
Tak jest, bardzo dobrze. Kos, gil, paw, trzyliterowe, króciutkie, ale stuwa się należy. Kolejna stuwa, może sto pięćdziesiąt złotych poproszę. Trzy nazwy są, więc trudniej będzie znaleźć czwartą, sto pięćdziesiąt złotych dla ciebie, jeżeli znajdziesz tutaj gdzieś zakamuflowaną, schowaną nazwę ptaka. Przypominam, że czytamy z góry na dół, z dołu do góry, z lewej do prawej albo z prawej do lewej. Ważne, żeby w taki sposób nazwa została przeczytana. Jeżeli tutaj jest, znajduje się na tej tablicy, to ja jak najbardziej nagrodę tobie wypłacam. sto pięćdziesiąt złotych nagrody gwarantowanej. Mamy kosa, gila i pawia. Co jeszcze? sto pięćdziesiąt złotych za kolejną nazwę ptaka, gdzieś tu ukrytą na tej tablicy. I jest propozycja, dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Słowik.
Słowik. O, długie, długie, długie hasło. Szukamy. Jest! Przepięknie, bardzo dobra odpowiedź. sto pięćdziesiąt złotych się pani należy za tę odpowiedź. No ja proponuję dwieście pięćdziesiąt złotych od razu. Większa nagroda. dwieście pięćdziesiąt złotych za kolejną odpowiedź. Bardzo szybciutko się dzisiaj zgłaszacie. No tak, ale mamy mało czasu. Krótki program, szybki konkurs. Coraz mniej też zwierząt do odnalezienia. Konkretnie szukamy tutaj ptaszków, które gdzieś się poukrywały na tej tablicy. Mamy już cztery. Kosa, pawia, gila i słowika. Ale jeszcze kolejne nazwy na pewno się znajdą, jeżeli dobrze się przyjrzysz. Dzień dobry.
Dobry.
Proszę odpowiedź.
Mewa.
Czy my tu mamy mewę? Jest mewa, bardzo dobrze. dwieście pięćdziesiąt złotych za mewę. Tak nadmorsko i wakacyjnie. No dobrze. Dwie nazwy, poproszę. Nie jedną nazwę ptaka, tylko dwie za osiemset złotych nagrody gwarantowanej. Tak jest, osiemset złotych nagrody gwarantowanej. Dwie nazwy, już nie jedna. Czyli jak miałeś jedną nazwę ptaka gdzieś tutaj znalezioną na tej tablicy, szukaj jeszcze drugiej jak najszybciej, bo wtedy ja ci za to zapłacę osiemset złotych. Słowik, mewa, kos, paw i gil. I uwaga, aż osiemset złotych. osiemset złotych do zdobycia, ale dwie nazwy. Koniecznie dwie nazwy, nie jedna, a dwie są mi tutaj niezbędne. Kto będzie miał dobrą odpowiedź? Ja czekam na takiego widza. Sprawa się troszkę skomplikowała, bo każdy, kto miał po jednej nazwie, już był gotów, żeby dzwonić. Musi chwilę poczekać, poszukać tej drugiej i dopiero bierzemy telefon do ręki i dzwonimy. Kto trafi na otwartą linię, szybko podaje mi dwie nazwy ptaków znalezione tutaj, nowe oczywiście, a wtedy jest bogatszy o aż osiemset złotych. Mnóstwo pieniędzy. Osiem stów czeka na widza, który poda mi poprawną odpowiedź. Pięć nazw już zaznaczonych: Kos, Słowik, Mewa, Gil i Paw. Jeżeli jest widz pełnoletni przed telewizorem, który ma dwie nazwy ptaków, nowe dwie nazwy, może mieć osiemset złotych więcej w portfelu. Warto spróbować. Jeżeli masz dwie nazwy, gdzieś tu zakamuflowane, schowane na tej tablicy. Dobrze się przyjrzeć, no bo tak jak mówiłam na początku programu, tutaj są nazwy pisane klasycznie, albo od lewej do prawej, ale też od prawej do lewej, z góry na dół i z dołu do góry, na odwrót mogą być też zapisane, więc takich też warto poszukać. Gdzieś tam na pewno są. Ja sama popatrzę. Patrzę, patrzę, na razie nie widzę, ale zaraz.
Potrzebuję dwie nazwy, nie jedną, a dwie warte są osiemset złotych, mnóstwo pieniędzy. Od góry do dołu albo od dołu do góry, od lewej do prawej albo od prawej do lewej. I mamy pierwszego chętnego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dwie nazwy ma pan dla mnie?
Tak.
Pięknie, proszę.
Wilga Bażant.
Wilga i bażant. Proszę pana, osiemset złotych to pana nagroda. Wielkie brawa!
Dziękuję.
Wielkie gratulacje, ale my gramy dalej, to nie koniec. Ani pieniądze się nie kończą, ani jeszcze konkurs się nie kończy. Uwaga, uwaga, potrzebuję trzy nazwy. Trzy nazwy, ale to jest trudne zadanie, więc uwaga, uwaga, uwaga. Za dwie nazwy zapłacę dwa tysiące. Tak jest. A za kolejne, czyli łącznie za trzy, tak jak powiedziałam, dam trzy tysiące. Czyli trzy tysiące za trzy, za dwie, dwa tysiące złotych. Dwie nazwy ptaków, dwa tysiące, trzy nazwy ptaków, trzy tysiące. Kto się porwie na trzy tysiące? Ciekawa jestem bardzo. E, pamiętajcie o tym. Czas, czas, czas nas goni. Trzy tysiące czy dwa tysiące, dwie nazwy czy trzy nazwy. Szukaj ich bardzo dokładnie i bardzo uważnie, bo one tu są. Jeżeli takie mamy wymagania, to znaczy, że te nazwy ptaków gdzieś tu są jeszcze schowane. O! Jedną widzę. Jedną widzę. Dalej, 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 dalej. Żeby chociaż dwie. Żeby nie było wstydu. Dwie nazwy warte są dwa tysiące, trzy nazwy warte są trzy tysiące złotych. Czekam na twoją odpowiedź. Yy, bardzo trudne zadanie. Coraz trudniej jest odnaleźć kolejne nazwy gdzieś tutaj pochowane. Sporo yy, odpowiedzi już padło. Jest bażant, jest słowik, kos, wilga, gil, paw i mewa. Swoją drogą tamta strona na końcu tej tablicy jeszcze nie naruszona. Nic tam jeszcze nie zostało odnalezione. Ja widzę na razie jedną nazwę. Popatrzmy dalej. Mam, mam tą jedną. Dwa tysiące czy trzy tysiące? Proszę na pełen ekran, będzie lepiej się przyjrzeć tej zagadce. No i właśnie, gdzie tu się jeszcze ukryły ptaki? siedemset cztery trzysta siedem trzy dwa cztery. Gwiazdka siedem trzy dwa cztery. Czy ktoś ma już przynajmniej dwie nazwy? Kto ma? Z jedną? Nie zgłaszaj się absolutnie, bo za to nie zdobędziesz żadnej nagrody. Jeżeli natomiast masz już dwie nazwy, zdobędziesz dwa tysiące złotych. Jeżeli porwiesz się na to, żeby wyszukać trzech nazw, zapłacę trzy tysiące złotych. Eee, no nie wiem, czy jest taka osoba, która ma trzy nazwy, ale kto wie? Szukaj cierpliwie, może znajdziesz. Ważne, żeby mieć chociaż dwie. Wtedy dwa tysiące złotych nagrody gwarantowanej będzie twoje. Jeżeli trafisz do studia, jeżeli podasz głośno na antenie poprawne dwie odpowiedzi. Trzy natomiast gwarantują ci nagrodę trzech tysięcy złotych. Kto się odważy? Kto już teraz ma propozycję, ten dzwoni. Uwaga!
Nie warto zwlekać, bo w każdej chwili ktoś może cię uprzedzić. Grasz o dwa albo o trzy tysiące złotych, to decydujesz, jaką zdobędziesz nagrodę. Gwiazdka siedem trzy dwa dwa cztery, ten numer wykręcasz z komórki. Jeżeli trafisz tutaj do stu.